Z góry mapa świata przypominała mi skórę. Napiętą, podrażnioną, gotową do zapłonu. I wtedy je zobaczyłem. Zapałki. Ustawione równo, precyzyjnie, jakby ktoś długo planował ich układ. Ale to nie były zwykłe zapałki, one wyglądały jak drobne klocki domina, wszystkie gotowe na upadek. Tworzyły jedną ścieżkę wijącą się przez kontynenty, porty, cieśniny, granice i miasta. To nie był przypadek. To był plan. Zapałki tworzyły linię napięcia od Tajwanu przez cieśninę, Azję Południowo-Wschodnią, Bliski Wschód, Europę, aż po cień Nowego Świata. Jakby świat został nasączony lękiem, który tylko czeka na pierwszą iskierkę. I wtedy jedna z zapałek zadrżała i upadła. Upadek był cichy, ale chwilę później zapłonęła. Nie był to ogień wojny, lecz ogień chaosu. Protesty, sabotaże, sankcje, niestabilność, stabilność gospodarcza, upadki walut, odcięcia energii, wstrzymanie handlu. Każda kolejna zapałka zapalała następną. Efekt domina ognia. A ja patrzyłem na to jak obserwator, wiedząc, że ten ogień nie był przypadkowy. On był zaprojektowany. Nie przez jednego człowieka, lecz przez system sprzecznych interesów. Każda zapałka to punkt, gdzie ktoś przymykał oko, gdzie ktoś czekał, aż konkurent się potknie. Zrozumiałem, że świat nie spłonie nagle. On się spala powoli, zapalając się jeden punkt po drugim. I kiedy ogień dotrze do końca ścieżki, nie będzie już czego dzielić.